Okazało się, bo oni mają piekarnię i ona przyniosła chleb, który gdzieś tam coś ćwiczyli z tym chlebem, żeby go ulepszyć, czy, czy forma. Nie, nie, nie chciałbym teraz jakby kłamać, ale w każdym razie pojawił się chleb i otworzyła się zapadka. Z czym jemy chleb? Z dżemem. Poprosiłem pana, mój szef siedzi i patrzy, mówi, ale o co tobie chodzi? Ja mówię, moment. Mówię, jesteście producentem chleba, sami wypiekacie dla, dla siebie i dla własnych tych. Tak. Ja mówię, a może pan mi podać T K W chleba? Po ile pan mógłby mi sprzedać ten chleb? Mówię, po cenie zakupu może byśmy coś wspólnie zrobili. No i gość tak mówi, ale wie pan, do czego panu cena zakupu? Ja mówię, wie pan co, mam taki pomysł, zróbmy promocję chleba z dżemem. Jeżeli chleb będzie kosztował złotówkę, załóżmy przysłowiowo, wtedy chyba kosztował, wtedy kosztował, wtedy kosztował złotówkę, czy jakoś złoty z hakiem.
No tak, to było parę lat temu. Mhm.
Nasz dżem na półce sklepowej wtedy kosztował trzy osiemdziesiąt, trzy dziewięćdziesiąt. Byliśmy o złotówkę tam drożsi od, od lidera, to nie, nie ma, nie ma to żadnego znaczenia. W każdym razie <clears throat> my zrobiliśmy nasz dżem po cenie, po cenie zakupu. Oni oddali nam chleb po cenie zakupu i tak naprawdę wyszło, że jeżeli ktoś kupi chleb z dżemem, to nasz dżem będzie kosztował go złoty dziewięćdziesiąt dziewięć, czy tam koło dwóch złotych, jako sam dżem.
Mhm.
Prezes usłyszał to, bo siedział przy otwartych drzwiach, wychodzi i mówi, wchodzę w to. My w szoku, ten dyrektor w szoku mówi, ale jak pan? Ja mówię, tak, zrobimy plakaty. Mówi, ja to widzę. Jeszcze tego nie robiliśmy. Zrobimy plakaty, chleb z dżemem w cenie takiej i takiej. Musisz kupić pakiet. Sprzedaliśmy, jak dobrze pamiętam, około jedenastu albo dwunastu tysięcy sztuk dżemu w około miesiąc. I to był bardzo dobry wynik. Ten dżem został w tym, w tym, w tym P S S-ie i wstawiliśmy jeszcze inne, inne nasze produkty. To był taki pomysł diabelski, bo gdzieś tam urodził się przez przypadek, ale wiele takich pomysłów ludziom rodzi się właśnie przez, przez przypadek i to powoduje, że te rozmowy z trudnymi klientami można przerzucić jakby na, na inny, na inny tor relacji, tak?
Tak, panie Piotrze, ale to jakby ja sama twierdzę, że jakby zawsze ta siła tkwi w tej prostocie, że czasem to nie trzeba odkrywać Ameryki i koła na nowo, tak?
Tak.
<chuckles> Trzeba sobie uświadomić najprostsze wartości, czasem wrócić, tak właśnie w marce, w produkcie, e, z powrotem do, do, y, do, do właśnie znalezienia tego, e, takiego podstawowego klienta, tak?
Tak, a
Czego on wymaga, czego on wymaga w dzisiejszych czasach, bo te czasy się zmieniają. Mm, e, natomiast, natomiast wspaniałe to w swo-, w swojej prostocie. I to, co pan mówi właśnie, e, pan to nazywa troszeczkę inaczej, natomiast no, ja to nazywam tą elastycznością.
Czyli właśnie dostosowanie się, tak, do, do wymagań, do, do rynku, do czasów i do klienta, tak, do jego
Znaczy, znaczy ciężko mówić tu o elastyczności, jak ma się pięć minut do wyjścia ze spotkania i brak pomysłu z tyłu głowy odnośnie sposobu, jak sprzedać ten produkt, bo elastyczność to oczywiście możemy zmieniać narzędzia, możemy, możemy cudować, ale jak ma się deadline kilkuminutowy, już widać, że ta druga osoba już zbiera swoje jakby zabawki ze stołu i tak, już i, i mówi, że generalnie no to miło was było panowie poznać, ale już czas na was, więc jakby, jakby
Tak, Excel i tabelki z tyłu głowy i karteczki. No tak, ale panie Piotrze, no kto nie ryzykuje, nie pije szampana, tak?
ten szampana nie pije. Zgadzam się.
Więc ileś, w iluś firmach pewne pomysły się nie sprawdzą i to, to jest oczywiste, tak?
Mhm.
Zawsze trzeba robić piloty, trzeba właśnie utrzymywać tą kreatywność, tak? Też nie przedobrzyć w tej kreatywności, tak?
O, znaczy można, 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 mo, można faktycznie przedobrzyć w wielu, wielu sprawach. To ja jeszcze chciałem się podzielić jednym ciekawym doświadczeniem, bo na samym początku naszego spotkania też właśnie mówiłem, że zwierzęta mogą połączyć.
Tak.
Nie wiem, czy pamięta Pani, że hobby i...
Tak, to hobby, zwierzęta, tak, tak.
No i właśnie chciałem jakby do tego, do tego wrócić. Rzecz się dzieje w takiej średniej wielkości mieście. Nie będę, nie będę zdradzał tego miasta i nie będę zdradzał personaliów tego, tego klienta, bo to nie o to, nie o to tutaj chodzi. Prowadził hurtownię taką cash and carry w mieście, w którym szukałem dystrybutora, czyli firmy, która będzie jakby rozprowadzała nasz towar. Od znajomego do, dowiedziałem się, że najlepszy klient, który, który tam jest i warto z nim jakby współpracować, to firma X, która nie ma jakby, jej nazwa nie ma tutaj żadnego <laughs> znaczenia, tylko mój kolega powiedział mi, słuchaj, z tym chłopem jest mały problem. Ja mówię, a jak mały ten problem, mówię, jest? On mówi, no wiesz co, no taki problem, że chłop zrobił sobie studio w biurze i śledzi klientów i pilnuje pracowników. Ja mówię, no dobra, no to co, taki monitoring ma to. A on mówi, no, no, no tak, mówię, ale wiesz co, ma jeszcze, ma jeszcze, ma jeszcze dwa psy.
Każdy ma swoje. <laughs> Dokładnie.
Ja mówię, nie, no a coś więcej z tymi psami? No ma je w biurze i one tam siedzą. Ja mówię, no dobra, podoba mi się już ten temat, mówię, fajnie, mówię, to jest mój klimat, zobaczymy, co tu się, co tu się dzieje. Umówiłem się na spotkanie, przygotowałem wszystkie dane, badania rynku, Amer Nielsen, potencjał, co, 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 co możemy razem zrobić, jakie, jakie pieniądze przed nami i co nas jeszcze dobrego czeka. A ja przyjeżdżam na spotkanie i widzę piękną halę klientów, samochody, czyli dzieje się, dzieje się tak, jak mi mówili. <clears throat> Mam taką manierę i taki nawyk, który jakby został nauczony przez, przez moich mentorów i moich poprzednich dyrektorów, z którymi miałem okazję pracować, aby sprawdzać dokładnie przed spotkaniem, z kim mamy do czynienia i co, co on proponuje swoim klientom, jeżeli chodzi o asortyment konkurencyjny. Wszedłem na tą halę trzydzieści minut przed spotkaniem, byłem, więc jakby mam czas, chodzę po tej hali, rozglądam się, mówię, a tu jest konkurencja lokalna, to nie jest mój, to nie jest moja liga, tutaj szkło, to nie jest moja liga, ten jest mo-, z mojej, tak, ten jest z mojej ligi, ale generalnie nie pokrywamy się asortymentem, czyli już upozycjonowałem sobie wszystko w głowie, jak to, jak to poukładać, jak przedstawić tą, tą strukturę.
Rozeznanie.
Strukturę myśli przerywa mi hałas. Odwracam się, a tam z głośników ktoś krzyczy do, do pracownika, żeby Zenek, czy długo będziesz jeszcze rozpakowywał tą paletę? Mówię, dobra, mówię coś, nie halo.
<laughs>
Mówię, spokojnie, spokojnie, nic się nie dzieje. Za chwilę Maniek, czy tam jakiś inny Andrzej, proszę cię, masz podejść na stoisko z owocami, tam klient czeka, to dosyć duża, taka obszerna hala, hala była. No i tam jeszcze kilkukrotnie powtórzyła się ta cała, ta cała sytuacja. <clears throat> W każdym razie przyszedł mój czas, wchodzę na spotkanie. Pan Marcin, bo tak go będę nazywał na potrzeby, na potrzeby tego, tego naszego dzisiejszego wywiadu, <laughs> mówi, znaczy przywitał mnie i gdzie przywitał mnie bardzo oschle, nie podał mi ręki, siedział za tym, za tym biurkiem, <laughs> mówię, u, dobra, folwark, dzieje się, będzie się dalej, dalej działo.
Mhm.
W biurze wyglądało e, trochę jak w filmie o giełdzie nowojorskiej. Monitory na ścianach powieszone, a tam każda jedna alejka monitorowana, e, wszystkich widać jak na ekranie. Pan tylko patrzył. Ja rozpocząłem oczywiście swoje, swoje, e, swoje spotkanie, czyli tu chciałem, przedstawiłem, przedstawiłem firmie i zacząłem jakby opowiadać o tym, co możemy wspólnie, wspólnie zrobić. Oczywiście na wstępie otrzymałem lakoniczną informację, iż nie jest zainteresowany i nie ma miejsca. To tak na dzień dobry. To zapytałem grzecznie, <laughs> że przecież rozmawialiśmy przez telefon, umówiliśmy się na spotkanie, jechałem kawał, kawał drogi do, do pana i chciałbym, żeby poświęcił mi pan dwadzieścia minut uwagi. Tak jak mówiłem, pan Marcin spoglądał to na monitory, to na mnie. Prawie się nie odzywał, kiwał głową, pokazywał <laughs> niezadowolenie i brak zainteresowania generalnie w ogóle moją, moją osobą. Moją osobą. Kilka razy upomniał swoich pracowników przez mikrofon oczywiście, żeby, żeby pokazać, co się tutaj dzieje. Jeżeli dochodzimy do warunków handlowych, czyli ja już się streszczam, już widzę, że no, sytuacja nie wygląda dobrze, tak? Czyli im dalej w las, tym mniej grzybów, a jakby las robi się gęściejszy. Przechodzimy do warunków handlowych i nagle pan Marcin uderza tak w nogi.
Mówię, nie no fajnie, <laughs> mówię, jest jakaś reakcja, człowiek żyje, tak? <clears throat> No i co, co ciekawego e, zaczyna się dziać. Dzieje się to, że leniwym krokiem wstaje jego pies z posłania, które było za rogiem. I podchodzi, podchodzi do niego. Mówię, no dobra, o psach słyszałem. Mija chwila, drugi piękny psiak podchodzi i siada koło jego nogi. Siedzi pan Marcin i jego dwa piękne pieski. Były to Rottweilery.
No ale
Młode, piękne, ładne futro. No, mówię, okej, super, rewelacyjnie, podoba mi się to, przechodzimy do negocjacji cenowych, pojawiają się negocjatorzy. Patrzą na mnie tymi smutnymi, e, tymi smutnymi ślepkami, <laughs> jaka będzie moja, moja, moja reakcja, tak? Ja się <laughs> jakby niewzruszony i nie mam, nie mam powodu do niepokoju, aczkolwiek psy ani nie miały kagańców, ani nie miały obroży, żeby to była jasność, tak? Więc mówię, mówię, jeżeli są u siebie i nie wstały jak wszedłem, to znaczy, że są szkolone i że nie zrobią mi krzywdy.
Były u siebie. <laughs>
Tak się składa, że byłem wtedy szczęśliwym posiadaczem Dobermana. I psy towarzyszą mi przez całe życie i jakby mam podejście do zwierząt i wiem, kiedy są niebezpieczne, kiedy są złe, kiedy, kiedy no oczywiście nigdy nie można lekceważyć psa i jego, jego reakcji, tak? No i mówię, okej, wszedłem na temat psa, psów. Też powiedziałem panu, że mam też u mnie pięknego, pięknego psa, z którym jeżdżę na szkolenie, teraz się uczymy tego, bo on ma dopiero rok i dwa miesiące, zaczęliśmy się uczyć siadania i nagle człowiek się zmienia. Inny Marcin. Jest zainteresowany tematem, mówi, że on też, że on wystawia swoje psy w Sopocie. Ja mówię, ja stamtąd jestem, mieszkam w Gdyni i znam tę wystawę, też, też chętnie jeżdżę, przyglądam się psom. Znaleźliśmy temat, na którym przewałkowaliśmy czterdzieści pięć minut. Super temat, super rozmowa i, i zaczęliśmy rozmawiać. Mówię, słuchaj, a powiedz mi, już później przeszliśmy oczywiście na ty.
Gdzie paletę postawić? <laughs>
Tak, przeszliśmy, przeszliśmy na ty. Psy po, pozwoliły, pozwoliły mi pogłaskać swoje psiaki, puścił je. One okazało się, że to takie ciapki, które generalnie chcą się przywitać, posiedzieć i, i nic nie zrobić. Ja mówię, no dobra, powiedz mi, co jest z tymi psami nie tak? Czemu ty je tu trzymasz? Trzymasz je dla postrachu? On mówi, co ty stary? Mówi, ja je wożę codziennie z domu, biorę je do z domu, bo ja lubię je mieć przy sobie, w sensie takim, że co dwie godziny wychodzę z nimi na spacer. Idę na pół godziny, żeby przewietrzyć głowę i wyluzować trochę, bo ja bym tu zwariował. Mówi, ludzie myślą, że ja je tu trzymam dla postrachu. Mówi, przyjechał taki, mówi, dyrektorek, koncernowy, ubrany w piękny garniturek, rozmawiałem o poprawie warunków handlowych, on nie, no i przyszła Sara i położyła mu ten pysk na, na, na kolanie. Mówi, co to jemu drżał długopis, mówi, sam zmienił warunki handlowe, nawet, nie, go, nawet go nie prosiłem o to. No ja mówię, ja mówię, wiesz, bo to robi takie wrażenie, mówię, te twoje psy. On mówi, ale słuchaj, to w ogóle nie o to, nie o to tutaj, nie o to chodzi. Ja mówię, no dobra, ta sztuczka, dwa razy klepiesz się po tym i one przychodzą i siadają, to nie mów, że nie jest wyuczona. On mówi, no dobra, to jest akurat wyuczone. Mówię, a te monitory twoje? Mówię, po co ci te monitory? I mówię, i tak katujesz tych ludzi, krzyczysz na nich przez, już czuję, że mamy taki swobodny klimat, złapaliśmy, więc można jakby zupełnie inaczej, tak, można już o, o normalnych rzeczach porozmawiać.
Popytam.
I już mówi, słuchaj, ja mam bardzo dużo kradzieży. To jest hala cash and carry, tutaj jest problem, to też były inne lata, tak? Dzisiaj mamy te bramki, które, które, które wyłapują kody nieszczytane i cudawianki, wtedy tego nie było, tak? I mówi, mam bardzo duży problem z klientami, z, z kradzieżami, zamontowałem system kamer i to, że ja wołam pana Jasia, to jest tylko po to, żeby oni wiedzieli, że ja te kamery mam, klienci. Mówię, ja celowo co dwie godziny, przecież ja bym nie musiał go wołać, że ten ma iść do, do, do cytryn czy czegokolwiek, mówi, celowo to robię.
A pracownicy o tym wiedzą?
Słucham?
Powiedzieli o tym pracownicy?
Wiedzą, wiedzą pracownicy o tym, tak. Także on mówi, że nie ma z tym problemu, że to nie jest celowe, że, że komuś tam chce zrobić krzywdę, tylko chce za karę.
Mhm.
Mówi, słuchaj, wiesz jak trudno jest wymyślić powód, żeby się odezwać przez, przez mikrofon? <laughs> Mówi, ja mówię, wierzę, wierzę. No i porozmawialiśmy sobie fajnie, mówię, słuchaj, ja cię przepraszam, to, bo wiesz co, bo ja już muszę się zbierać, mówię, przepraszam, bo miałem ci zabrać dwadzieścia minut, a generalnie siedzę już u ciebie prawie godzinę i czterdzieści pięć. On mówi, dobra, oczywiście rozumiem, nie ma problemu. No i oczywiście nic nie mówię odnośnie warunków handlowych, odnośnie dalszej współpracy. Od, odsuwam temat na bok. Pakuję się, mówię, zobaczę, jaka będzie reakcja dalej. Pakuję swoje rzeczy, już spakowałem, spakowałem swój mandżurek, zabieram się, już żegnam się i wychodzą, mówi, ale zaraz, zaraz, ty, ale nie dokończyliśmy, nie dokończyliśmy naszych warunków współpracy. Ja mówię, no ale co chcesz wiedzieć więcej? Wiesz, mówię, ja ci już wszystko powiedziałem, mówię, tutaj masz na biurku dokument, jak będziesz chciał, masz mój numer telefonu, zadzwoń, żebyśmy nie, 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 nie było komplikacji. Mówię, mówię, bardzo było mi fajnie z tobą porozmawiać, miło, mam nadzieję, że spotkamy się jeszcze gdzieś w Sopocie albo gdzieś jak będziesz na, na wystawie psów. On mówi, tak, oczywiście, odprowadza mnie do drzwi, mówię, oj, będzie, będzie się działo. No i odprowadza mnie i w pewnym momencie bierze taką teczkę, wyciąga K R S, dokumenty i daje mi dokumenty, mówi, wiesz co, tutaj masz moje dokumenty, żebyś miał, żeby, żeby było łatwiej zrobić tą umowę. Mówi, prześlij jutro wzór umowy, ja ją przeanalizuję i ją jakby e, sprawdzę w dziale, w dziale prawnym i zobaczymy, co się, co się wydarzy. Następnego dnia wysłałem te dokumenty, e, dwa dni później przychodzi zamówienie, później nasza współpraca super się układała, prywatnie się spotkaliśmy kilka razy, kilka razy w Sopocie faktycznie na tej wystawie, na tej wystawie psów. No i jaki, jaki, jaki z tego wniosek płynie, tak?
Jak mawiał osioł w Shreku, każda cebula ma warstwę. I tak samo jest z ludźmi, że tutaj te, ten klient miał swoje warstwy i inne zupełnie, zupełnie motywacje. Nie taki diabeł straszny, jak go malują, jeżeli znajdziemy na niego, znajdziemy na niego narzędzie. Nie zawsze rozmowa o biznesie skłoni kogoś do zakupu. I to jest właśnie to, że czasami to, co rozmawialiśmy, że jeżeli odpuścimy pewne rzeczy nie na siłę, nie wiem, znajdziemy zupełnie inny temat, pasje, które nas łączą. Ja wiem, że to nie jest takie proste, ale to jest też kwestia pokierowania rozmowy, bo jeżeli, nie wiem, kierownik, kierownik w biurze albo właściciel ma jakieś pasje, on też się pokazuje w swoim biurze, tak? Czy to są rośliny, czy to są, nie wiem, czy to są zwierzęta, medale, czy, czy jakkolwiek lotnictwo gdzieś to eksponowane jest, więc to jest kwestia spostrzegawczości. No i co? Jeżeli poznamy motywację też naszych, naszych klientów, to zobaczymy, że nie warto oceniać ich po pozorach, bo ja będąc na tej hali mówię folwark, tak? Jak usłyszałem z tych głośników ten efekt, Marcin, czy długo będziesz jeszcze układał tą paletę? Mówię, nie, no to, to jakiś obóz pracy, czy cokolwiek, tak? Jakkolwiek by to nie nazwać. No więc jakby to też odzwierciedliło, pokazało, co się dzieje.
Nie no, panie Piotrze, historie wspaniałe. <laughs>
Nie, no jest jeszcze ich wiele, ale nie chcę, nie chcę jakby Państwa zanudzać. Może jeszcze kiedyś zrobimy, zrobimy sobie takie show.
Tak. Może zrobimy dogrywkę, powtórkę, dokładnie, ale, ale to też jest miłe, bo ja myślałam, że zapraszając tutaj, e, takiego doświadczonego dyrektora handlowego, e, to on mi właśnie powie mimo wszystko, no Monika, no co ty mówisz, jest tyle trudnych klientów, prawda, ja tu ich miałem. A, e, mimo, e, różnych jakby sposobów dotarcia, prawda, różnych, ym, różnych też nawet branż, z którymi jesteśmy na co dzień związani, e, no też widać, że właśnie traktowanie tego klienta jako człowieka, tak, znalezienie w nim tego człowieka, to jest radość i dla tej drugiej strony, i dla nas, bo, bo bez tego to my przecież zwariowalibyśmy, tak, opowiadając ciągle o jednym produkcie, o jednej usłudze, ym, tak jak pan mówił, jak, jak automat, tak.
Tak. Mhm. Mhm.
Więc, więc musimy definiować oczywiście, oczywiście, że cele, targety, to jest wszystko dla biznesu istotne. E, natomiast, natomiast nawet panu zdradzę, że moim zdaniem telefonicznie, gdzie, e, mamy ograniczone możliwości, nie widzimy, prawda?
No to jest bardzo trudna sztuka. Powiem, że ja bardzo podziwiam ludzi pracujących na słuchawce, tak zwanej słuchawce, że potrafią jakby budować, bo ciężko jest zbudować relację poprzez rozmowę samą, nie widząc fizycznie drugiej osoby, bo nie ma interakcji, oddziaływania mowy ciała, gestów, mimiki, tego wszystkiego, co tworzy jakby...
Tak. To wszystko się robi wtedy słuchem i, i głosem, tak?
Tak, no tutaj możemy modulacją, ale głosem można trochę, trochę udawać, tak, bo, bo można, można udawać, nie?
Ale Tak. Nie. Nie, nie, nie. Bo jeśli pan dobrze słucha, to nawet, to nawet już tak kończąc, nie będę też pana zamo-, zam-, tutaj zanudzała swoją działką, bo to jest inny temat, e, ale to jest właśnie kwestia tego wsłuchania się w drugą osobę.
I czy my pójdziemy i, i tak jak właśnie się do kogoś będziemy uśmiechali, to możemy mieć ten uśmiech albo wyuczony, albo, albo prawdziwy i przez oczy widzimy, czy ktoś się do nas śmieje, czy nie.
No tak.
E, tak samo przez głos.
Zgadza się.
Więc, więc, więc to nawet, to nawet jakby rozmowy niehandlowe z naszymi bliskimi. Dzwoni pan i wie pan, czy, czy, czy ktoś jest w dobrym humorze, czy w złym humorze.
No a tak, oczywiście.
<laughs> Więc, e, tak, więc ja myślę, że to jest jakby kwestia otworzenia tej drugiej strony. I tak jak pan nawet otworzył tego drugiego kli-, tego ostatniego klienta, tak, tym, że no, to jest pana pasja, psy, tak, i taka realna, nieudawana, tak, nie, że ja nie mam psa, nie lubię i boję się, ale teraz będę opowiadał, że jeżdżę, no bo to jest wszystko do wyczucia, wszystko do przeanalizowania, ale możemy budować, prawda, jeśli ja bym nie lubiła, na przykład, chociaż też lubię psy, no to bym powiedziała, wow, ja pana naprawdę podziwiam.
Nie.
<laughs> I to, i to takie prawdziwe podziwienie, prawda? E, no bo, bo, bo ja tego nie potrafię. Więc, więc właśnie strach ma wielkie oczy, e, nie ma co, trzeba właśnie umieć z każdym rozmawiać i, i nam też się świetnie rozmawiało, więc bardzo dziękuję.
Ten czas upłynął naprawdę tak szybko, że ja myślałem, że to dopiero pół godziny, a to już naprawdę kawał, kawał czasu.
Tak.
Ale no, w dobrym, to, doborowym towarzystwie bardzo miło się rozmawia, Pani Moniko, także bardzo dziękuję za to, że mieliśmy okazję.
No ślicznie dziękuję, ja również, także, e, udanego dnia życzę, wszystkiego dobrego, no i będziemy w kontakcie. Do widzenia.
Dziękuję, pozdrawiam wszystkich.